Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi stali widzowie i drodzy sympatycy naszego kanału Tuba Cordis. Ktoś w komentarzu poprosił mnie, żebym nagrał różaniec, część różańca po łacinie, bo chciałby się nauczyć poprawnie wymawiać i tak dalej, że to byłoby jakąś pomocą. No, prawdopodobnie zrobię to jeszcze. Dzisiaj nie, tylko zacznę od tego, żeby podstawy wymowy wyjaśnić, potrzebne do odmawiania różańca. Czyli dzisiaj wstęp, a przy okazji może rzeczywiście w takiej formie różaniec po łacinie, żebyśmy mogli wspólnie odmawiać, moi widzowie i ja. A dzisiaj tak, no wiadomo, znak krzyża, no to nie powinno być jakichś tam wielkich trudności. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Następnie Pater Noster, czyli Ojcze Nasz, tak? I tu mówię specjalnie wolno, artykułuję przesadnie, żeby móc po prostu przyswoić sobie zasady wymowy. Pater Noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. I tu dwie uwagi. Pierwsza dotyczy tego, ja mówię quotidianum, ale tu jest oboczność. Mniej więcej tak po połowie. Jedni mówią quotidianum, wtedy się pisze CO, quotidianum, CO, tak, COT, a inni mówią quotidianum. Tak, jest tak samo równorzędnie poprawne, quotidianum i wtedy piszemy QUO, QUOT, quotidianum. No ja osobiście preferuję wymowę quotidianum, przynajmniej się tak przyzwyczaiłem, tak mówię, a to jest kwestia wyboru waszego. I druga uwaga, dimitte, Sicut et nos dimittimus. To nie jest, piszemy 2T, tak? Piszemy 2T, a w wymowie to nie jest ani pojedyncze T, ani to nie są 2T, bo nie mówimy ani dimite, ani dimitte, tylko to jest tak zwane długie T. Dimitte, dimitte. To jest jak gdyby coś pośredniego między T a T podwójnym, tak? Takie na jednym, powiedzmy, w jednym ciągu wypowiedziane. Jak gdyby półtorej długości spółgłoski. Dimitte, dimitte, dimittimus. No, w Zdrowaśce coś podobnego wystąpi, tak? No i właśnie, przejdźmy do pozdrowienia anielskiego. Ave Maria. Maria, nie Maryja tutaj, bo to jest łacina. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jezus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. I znowu tutaj mamy peccatoribus, tak? To jest też długie K. Piszemy 2C, a wymawiamy długie K. To nie jest ani peccatoribus, ani peccatoribus, tylko peccatoribus, peccatoribus, peccator, peccator. Peccata nostra, tak? Peccatoribus. Więc to jest to takie uwagi. No, kończy się oczywiście doksologią, czyli oddaniem chwały Przenajświętszej Trójcy. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. To nie jest też jeszcze jedna uwaga, to nie jest principio, tylko principio, tak? To jest takie, łacina ma to do siebie, że no, nie spotykamy diakona przed kioskiem, tylko spotykamy się z diakonem przed kioskiem, pod wiaduktem, tak? To jest mniej więcej tego typu wymowa. I tego się trzymajmy. No i zakończę tym na dzisiaj, że odmówię nie część różańca, bo to by było za długie i niestrawne, to przy okazji, ale odmówię 1 dziesiątek, kochani, w intencji tej, żeby jak najwięcej, i to nie tylko moich widzów i słuchaczy, ale też i przez nich zachęconych, pokochało łacinę. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. No, credo już nie odmówię, bo nie nauczyłem. Tak samo nie nauczyłem tego tej końcówki, którą tam anioł w Fatimie zalecił, tak? Domine Jezu, a to przy okazji, nie wszystko naraz, ale ten dziesiątek różańca zasadniczy. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Et fidelium anime per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. I tego, kochani, zawsze takiej wymowy pięknej łacińskiej się trzymajmy.